Cześć, tu MajsterkowanieTV. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku z serii Wykonaj to sam pokażę Wam, jak zrobić przybornik na gwoździe, papiaki i podkładki. A więc tak, potrzebne materiały to taki gwóźdź, wkręty o długości centymetra, pudełka po lodach litrowe, deska o wymiarach 22 na 11, a narzędzia to śrubokręt krzyżakowy, płaski i młotek. A więc tak, pierwsze co robimy, to bierzemy pudełka, ustawiamy je tutaj i teraz tak, i teraz bierzemy gwoździem sobie naznaczamy i młotkiem, gdzie mamy już wkręcić wkręt. Ja już to wcześniej zrobiłam, a więc tak. I z drugim tak samo zrobimy. A więc tak, na początku po przekątnej sobie dwa zaznaczamy, a później już te dwa następne możemy samemu już sobie wybrać, gdzie mamy wkręcić. To tak, bierzemy wkrętak krzyżakowy i musimy tam właśnie trafić. Chwilę. Dobrze. No i wkręcamy teraz. Oczywiście prosto nie musi być. Najważniejsze, żeby się trzymało, bo to nie będzie w niczym przeszkadzać, jeśli będzie krzywo. No i tak, już tutaj mamy ustawione. Oczywiście mocno nie dokręcajmy, ponieważ może nam pęknąć opakowanie. Teraz bierzemy następny, taki cieniutki. Tutaj sobie musimy troszkę mocniej przybić, ponieważ może się nam nie trzymać. I bierzemy teraz tak, ten cienki wkręcik. No i wkręcamy. Coś nam to nie idzie. Ajajaj. Musimy jeszcze bardziej przybić. Powinno teraz pójść. Aha, jeszcze lepiej przybijmy też sobie lekko wkręta. Dobrze. No i teraz powinno iść. Jeśli czujecie opór we wkręcaniu, to znaczy, że dobrze wbiliście, to znaczy, że dobrze się nam wkręca. Że dobrze się będzie wkręcać w deskę, o tak powiem. To. No i wkręcamy.
W niektórych gatunkach drewna może się ciężej wkręcać, bo ja mam płytę wirową, a wy możecie wybrać jaką chcecie deskę. Najważniejsze, żeby była. No i z drugim robimy tak samo. Bierzemy gwoździk. Najważniejszy jest pierwszy wkręt, bo jak już mamy ten drugi, jak pierwszy mamy, to już drugi sobie możemy sami wkręcić. No i bierzemy. Tutaj tak odam, żebyście widzieli dobrze. Wkręcamy. Tutaj może nam trochę zejść, ale to nic. No i już mamy pierwszy wkręcony, no to teraz z drugim będzie prościej o wiele. Bierzemy, przebijamy lekko tym, a nie, najpierw gwoździa jeszcze użyjmy. Dobrze. Teraz bierzemy wkręt ten, wkręcamy, znaczy wbijamy. Bierzemy wkrętak, wkręcamy. Coś to nie idzie nam chyba. Musimy więcej siły użyć. Wstanę sobie i przykręcę mocniej. O, teraz idzie nam. Jeśli widzicie dobrze. No i tak wygląda mniej więcej to. Proszę bardzo. I teraz tutaj następne dwa po przekątnej, aby tam nam tak nie latało, to prawda? No to bierzemy na przykład, teraz weźmiemy sobie płaski. Wbijemy najpierw gwoździka może. Teraz weźmiemy sobie wkręta. Wbijemy tak o, bo tutaj za bardzo byśmy nie mieli jak włożyć tego. Coś nam to nie idzie. Kurczę. To użyję sobie tego większego trochę. Oczywiście możecie używać większych wkrętów, bo wam to nie będzie szło, że tak powiem. No i bierzemy. Wkręcamy. Jest teraz godzina 19:12, a więc tak jak mówiłem na stronce będzie po 19, ponieważ miałem drobne błędy techniczne. No i wkręcamy, wkręcamy. Aż się wkręci.
No, to jest dobrze wkręcony. No i teraz tutaj będziemy wkręcać. I z drugim zrobimy tak samo. Teraz spróbujmy tego małego wkręcić. Poprawię sobie kamerę. No. I robimy. Bierzemy teraz tego małego wkręcika. O, tutaj jest. Bierzemy. Wbijamy. Bierzemy teraz wkrętak płaski. No i wkręca. O, widać, że weszło dobrze. Bo się dobrze bo jest opór jakiś, prawda? No i wkręcamy. Musimy trochę siłą dociskać tego wkręta, aby się nam ten wkręcał mocno. Znaczy dobrze, że nie mocno, ale wiecie, o co chodzi. Bierzemy. Tutaj wam trochę zasłaniam ręką, ale wiecie, jak to jest. Jeszcze trochę. Kręcimy. Dobrze. No i teraz bierzemy z tej strony, wkręcamy. Te takie dwa wkręty. Te teraz będą używane jeden płaski i jeden krzyżakowy. Ponieważ nie mogłem znaleźć samych krzyżakowych, więc wziąłem płaski. Najpierw będę wkręcał płaskiego, ponieważ ciężej się go wkręca. Dobrze. O kurczę, trochę zeszło coś nam. Tutaj mogę wam zasłaniać, ale wiecie, o co chodzi. Coś to nie idzie. Czekajcie, wezmę większy wkrętak. Mam oto większy wkrętak i wkręcam. Oczywiście, żeby pasował. Kurczę, nie pasuje. Czekajcie. Mam jakiś inny jeszcze. O, jest. Nie mam, więc musimy się tym pomęczyć.
O, idzie nam. Ładnie nam idzie. No i pora na ostatnią śrubę. Taka malutka, ale wiecie. Jakąś tam znalazłem w moim zasobniku. Sorry was za to, ale wiecie, mamy małe problemy techniczne. Ale to nie jest żaden taki wielki problem. Wiecie, o co chodzi. A więc tak, to będzie już na tyle. Tak się prezentuje nasz przybornik. Proszę, piszcie w komentarzach pod tym filmem, na co mam, o czym mam następny filmik nagrać. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych i to będzie na tyle. Cześć!